Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie karpatka klasyczna z budyniowym kremem. Taka pyszniutka, delikatna i chrupiąca, bo taka powinna być karpatka i powinna być, wiecie, powyrastana. Dobra, mniejsza o tej karpatce, zobaczymy jak wyjdzie na końcu. Eee, no zaczynamy, tak? Do garnka wlewam trzysta mililitrów wody, bo karpatkę robi się na cieście parzonym. Wrzucam od razu sto sześćdziesiąt gramów masła. O tak o. A ja w tym czasie odmierzę sobie mąkę. Mąkę, którą dziś będę używał, jest to mąka od P Z Z Kraków yy, z takim smokiem, zobaczcie. I to jest mąka ekstra yy, biała. I sto osiemdziesiąt gramów odmierzamy. Gotowe. No i teraz musimy jeszcze chwilę poczekać, aż woda i masło zaczną wrzeć. Woda zaczęła wrzeć, masło jest, y, roztopione czy rozpuszczone. I teraz stopniowo będziemy dodawali, y, mąkę i cały czas musimy mieszać. Na samym początku będą nam się robiły grudki, ale później one znikną. Pamiętajmy, żeby to zrobić na małym ogniu. Dobra. I lecimy z koksem, żeby porządnie zaparzyć ciasto. Porządnie ucieramy. Cały czas na małym ogniu. Gotowe. Musimy poczekać, aż, e, ciasto całkowicie przestygnie, bo będziemy dodawali jajka. Ciasto przestygło, więc teraz musimy dodać jajka. Jajka będę wbijał pojedynczo. Oczywiście przez miseczkę, żeby się nie trafiło jakieś, wiecie, trefne. I będę używał ręcznego miksera. I pomalutku. I ucieramy. Pamiętajmy, żeby wszystkich jajek nie wrzucić na raz. Tylko pomału. Ciasto musi wchłonąć to jajko. Ciasto musi się zrobić takie, wiecie, mocno, e, klejące i elastyczne zarazem. Będziemy widzieli. Gotowe. Spójrzcie, jakie idealne ciasto zrobiłem.
Będzie Karpatka, że hej. Kolejna czynność, ważna czynność. Blachę smarujemy masłem. Dobra. I posypuję mąką krupczatką. Można pszenną, ale krupczatka jest lepsza. Nie za dużo. Gotowe. I teraz wykładam ciasto. Ale nie wykładam go tak, wiecie. Tylko łyżką. Pomalutku. Bo będzie ciężko nam rozsmarować. I oczywiście połowę tego ciasta, które mam tutaj. Bo musimy zrobić dwa blaty. Gotowe. Ciasto na drugi blat zostawiam w garnku. I teraz rozprowadzam to. I nie rozprowadzam tego zbyt równo. Robimy takie górki, pagórki, falki. Wkładamy ciasto do piekarnika rozgrzanego do dwustu dziesięciu stopni na dwadzieścia minut. Po tym czasie skręcamy na dół temperaturę do stu pięćdziesięciu stopni i suszymy przez około pół godziny. Musimy zobaczyć, jak ciasto będzie takie, wiecie, mega kruche. Jak będziemy sprawdzać, to znaczy, że już jest gotowe. I tak wypiekamy dwa blaty. A więc do zobaczenia za chwilę. Mam chwilę czasu, więc zrobimy krem budyniowy. Słuchajcie, tutaj mam siedemset mililitrów mleka, to jest mleko trzy i pół procent. Wlewam jakieś pół litra w tej chwili. Zostawiam tak dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów w spokoju. To podgrzewam. Do tego wrzucam cukier i cukier waniliowy. Niech to się pięknie nam podgrzeje. Cukier rozpuści. Wsypuję czterdzieści gramów mąki ziemniaczanej. Wrzucam cztery żółtka i przemieszam. I dodam trzydzieści gramów mąki pszennej. Dokładnie mieszam.
Robimy po prostu aromatyczny budyń. I teraz czekamy, aż mleko się tutaj zagotuje. I będziemy pomalutku wlewać i mieszać. Mleko się zagotowało, więc dodajemy teraz rozrobione mąki i żółtko. Pomalutku. Nigdzie się nie spieszymy. Jak już yy, budyń zacznie nam się odrywać od dna, to znaczy, że jest gotowy. Więc wyłączam i teraz musimy poczekać, aż on całkowicie przestygnie, bo będziemy łączyć go z masłem. I pamiętajmy, żeby masło miało temperaturę pokojową, więc wyjmujemy je dużo wcześniej z lodówki. Blaty na karpatkę są upieczone i przestygnięte. Zobaczcie. Wyglądają naprawdę ślicznie. I dzięki temu, że je suszyłem, zobaczcie, one są mega kruche. Takie właśnie powinny być blaty na karpatkę, ale pomalutku. To na razie odstawiam, bo musimy dokończyć robić krem. W tym celu muszę utrzeć masło. Tak jak już wspominałem, masło w temperaturze pokojowej musi być. Tu miałem trzysta gramów masła. Będziemy dodawali budyń. Pamiętajmy, żeby on był całkowicie zimny, inaczej masło zacznie nam się roztapiać. I pomalutku, powiedzmy, dodaję po dwie łyżki i pomalutku wyrabiam. Krem gotowy, więc musimy karpatkę teraz wykończyć, to znaczy nasmarować dobrze kremem. I w tym celu robimy coś takiego. Bierzemy już taką deskę, na której będziemy serwowali. Musimy ją odwrócić i nakładamy tutaj krem. Śmiało, dużo kremu. Karpatka uwielbia krem. Rzecz najważniejsza. Kładziemy drugi blat i pamiętajmy górami na górę. Nie wiem, musimy go jakoś tak dopasować. Przyklejamy, przyklejamy. Posypujemy cukrem pudrem.
Bardzo ważne, ponieważ jest to krem z budyniem i z masłem, to musi się zsiąść, więc nie możemy od razu tego spróbować, tylko musimy porządnie to schłodzić przez kilka godzin, najlepiej w lodówce lub w jakimś innym chłodnym miejscu. A więc do zobaczenia za chwileczkę. No i Karpatka sobie odpoczęła w lodówce. Krem ściągnął, więc możemy spróbować. Biorę taki nóż z ząbkami i kroję. Taki ładny kawałek. No widzę, że dwie godziny to jeszcze, jeszcze przymało. Można byłoby poczekać jeszcze ze dwie godziny, zobaczcie. Ale i tak wygląda cudownie. Mm. Jest kruchutka. Mm. Coś wspaniałego. No i cóż ja mogę powiedzieć więcej o tym cieście, niż to, że jest pyszne, wygląda bardzo fajnie, tak wiecie, z pagórkami. No i tyle. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich prostych, tradycyjnych wypieków.